Na co dzień prowadzę, jestem odpowiedzialny za taką niewielką butikową agencję specjalizującą się w e-commerce marketingu, We Commerce, gdzie pomagamy klientom zarabiać w sieci. Wiele biznesów nie zdawało sobie sprawy z tego, jak internet może im pomóc bardzo często utrzymać czy nawet uratować biznes. No a dzisiaj powiedziałbym, że jest to dla wielu przedsiębiorców coś oczywistego. Zajmujemy się kompleksowo działaniami, natomiast jesteśmy mocno ukierunkowani na e-commerce, więc do nas najczęściej przychodzą klienci, którzy mają już swój sklep internetowy, no, albo są na etapie jego projektowania, wymyślania. Więc my jesteśmy takim ciałem doradczym, które jest w stanie rozumieć programistów czy e-commerce house, które ten sklep budują, zespół SEO, który ma jakieś swoje potrzeby, swoje prośby, zespół analityczny, który gdzieś tam też dorzuca swoją cegiełkę, plus do tego jeszcze całą otoczkę marketingową z myślą o tym, ok, jak już postawimy sklep, to w jaki sposób chcemy jako marka być postrzegani. Prowadzę narzędzia marketingu internetowego, gdzie pokazuję studenciakom, w jaki sposób działają reklamy w Google, w jaki sposób działa analityka, jak ją rozumieć, po co to jest przede wszystkim ważne oraz też biorę na siebie taką niewielką część ruchu organicznego, żeby im pokazać, jakie źródła ruchu możemy na stronę zorganizować, dostarczyć. Są to przede wszystkim zajęcia praktyczne. Ja tak naprawdę chwilę po tym, jak wystartujemy i przedstawię się studentom, odpalam komputer i wchodzimy w narzędzia, gdzie na takich praktycznych przykładach, które mam przygotowane, staram się im pokazać, hej, słuchajcie, tak to wygląda, na co dzień pracuję w taki sposób, te metody się sprawdzają, na to zwracajcie uwagę, bo tutaj bywa różnie, więc są to zajęcia bardzo praktyczne na narzędziach.
Zachodniopomorska Szkoła Biznesu. www.zpsb.pl.